Witam, witam panowie. Ogólnie wystawiłem wam zdjęcia z nadmorza. Tak, chyba wierzycie, a nie wierzycie tych trollom, że to niby nie jesteśmy. Udowodniłem wam, udowodniłem. Wiem, że trolle pierdolą, że to e, zdjęcia niby z neta czy z czegoś tam. Dziwne to trochę, pojebane krótko na temat. A po drugie, to niech oni pokażą mordy, a nie się pucają do mnie. A jak pokażą mordy, to niech się zamkną. Krótko na temat. Porobiłem zdjęcia, ładny widok nad morzem. A widzicie. A wy tak nie chcecie wierzyć nam. No, błąd. Błąd, błąd. Słuchajcie nas, a nie kurwa tych trolli jebanych. Bo was tak kręcą i możecie dostać pierdolca. No właśnie. To jest prawda. To uważajcie na nich, nie słuchajcie, bo kurwa więcej pierdolona gówno robią. Te trolle. Dlatego zastanówcie się, jak macie zamiar coś napisać do nas. Taka jest prawda. Będ.